Cześć, witajcie moi kochani w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj jest to film, którego nie było już bardzo dawno, a mianowicie fanmail. Nie sądzę, by dużo osób pamiętało o tej serii na moim kanale, ponieważ naprawdę od dawna nie dostałam od nikogo żadnej paczki. <laughs> Hello! <laughs> Ale zdarzyła się okazja, że ostatnio ktoś do mnie napisał i dzisiaj otworzymy tą paczkę. Z góry bardzo, bardzo dziękuję. Po pierwsze, tak, nagrywam w pokoju Kory. <clears throat> Po drugie, wybaczcie mi proszę, ale odzwyczaiłam się od nagrywania tej serii. I po trzecie, no nieważne. Paczka jest dość spora, ale dość cienka, więc myślę, że nie zajmie nam to długo czasu. Dużo czasu, Boże, Askalon, naucz się mówić. E, więc tak, przed waszymi pięknymi oczyma e, wysypię całą zawartość. Okej, brawo ja. Mam tutaj całkiem sporo rozmaitych numerków, więc teraz się tym zajmę. Standardowo zaczniemy sobie od listu, który nawet jest w kolorze tej shorthairki, więc fajnie. Hejka Askalon, cześć, tu Brenda. Właśnie tak myślałam, że to od ciebie. Wysłałam ci tą paczkę, ponieważ uwa- uważam, że jesteś wspaniałą osobą, która bardzo dobrze nagrywa filmy. Bardzo mi miło. Bardzo lubię twój kanał, kocham twoje filmy, myślę, że zasługujesz na milion subskrypcji. Nie sądzę, ale również bardzo mi miło. W tej paczce wysyłam ci kilka rzeczy, e, które mogą ci się, może ci się przydadzą. E, tutaj już sobie przejrzałam spis, więc bardzo dziękuję. Również pozdrawiam bardzo serdecznie, kochana. Przysięgam, że dostawanie autografów od swoich widzów jest czymś wspaniałym, kocham. Zaczniemy sobie więc od zero, bo tu jest rysunek. Z góry przepraszam za migające światło, ale na pewno muszę zmienić żarówkę w lampie. I mamy tutaj Silwusia! Przepięknego jakże, bo jakżeby inaczej, no oczywiście. Boże, jaki fluffy! Jakby Silver nie ma prawa nie być fluffy, okej? Przepiękny, dziękuję. Kolejną rzeczą jest jedynka i myślę, jak to ostrożnie przeciąć, bo jak to wiemy, Askalon zawsze musi coś spierdolić. I tak, jest tu ta sukienka. Uuu, uuu, uu, chwila, chwila. Okej, więc wzięłam moją cudowną modelkę. To jest taka sukienka na gumkę tutaj i na początku nie chciała się trzymać, ale zawinęłam dwa razy i jest okej. I przyznam, że jest naprawdę bardzo ładna. W sensie doda się jakąś różę na szyjnik, co nie? I będzie koks, taka mrał, sexy flexi. Myślę, że na jakieś takie stare bale może być zajebista. Tutaj jest dwójeczka. Błagam, Askalon, nie przetnij nic, proszę, ja cię znam. Chodź, chodź! Również jak na modelkę przystało, prezentuje się jakże zacnie. Ta biała chyba bardziej jej pasowała, jak sądzicie? Next one is e, piękna trójka, nie ma to jak łączyć e, angielski z polskim, niczym Roxana Węgiel. I tu jest mebelek, o ile dobrze pamiętam. I szafeczka, tak? A więc tak, jest to szafeczka, dobrze myślałam. Bardzo ładny blat, muszę przyznać. I nawet da się coś w niej upchnąć, także jest bardzo... E, co? E, bardzo funkcjonalna, to chciałam powiedzieć właśnie. Teraz lecimy z czwóreczką.
O, dobra, przepraszam za moje paznokcie i tutaj mamy dwa naszyjniki, tudzież korale, jak kto woli. O ile dobrze umiem liczyć, a to może być błędne, czas na piątkę. Tutaj jeszcze bardziej boję się, że coś przetnę, ale okej, udało się, nie przecięłam. O, o, okej, dzień dobry, tutaj ja, mam nadzieję, że mnie nie widać i szczerze mówiąc zajebisty pomysł na lustro. Ja bym na to nie wpadła. I te gwiazdki mnie ostatnio prześladują, halo! Szósteczka i uwaga, może się wysypać, także ja już widzę, że to są te gwiazdki, także otworzę je sobie poza kamerą, dobrze. Tak jak myślałam, jest tam wpicie z gwiazdek i do tego jeszcze taki ładny, różowiutki, cienki materiał. Jeszcze nie wiem, do czego go użyję, ale ja takie coś zbieram, więc jakby spokojnie. I kryształki, także wiecie, kolejne do kolekcji, ja nie wybrzydzam. Teraz siódemeczka. Jak im dzisiaj nie przetnę, to mówię wam, będzie hit. O! Okej, więc tak, ja ogólnie kocham oryginalne akcesoria i dodatki od L P S, także jak ktoś ma w byciu cokolwiek, nawet coś takiego, to ja z chęcią przyjmę, co nie? Co, coś pięknego, mówię wam. Oprócz tego mam tutaj kryształki oraz y, cudowną kawusię latte. Ósemka, którą również otworzę poza kamerą, bo czuję, że coś tam się przesypuje i się boję. Okej, jestem po prostu upośledzona, są tu różne y, kokardki, takie mniej więcej. I sznurek. Y, generalnie... Nie, to też jest kokardka? Ojoj, <laughs> trochę duża, ale nawet jeżeli nie kokardka, to z pewnością coś zrobię z tym sznurkiem, jakby wiecie. Sznurki zawsze na propsie. I już ostatni pakunek to dziewiątka, tutaj jest coś cienkiego, widzę, czuję, tak. I jest to żarcie. Właśnie coś mi tak świtało, że chyba o tym pisałaś. Omg! Miałam kiedyś coś takiego, w sensie to jest taka pianka, co nie, która potem zastyga, miałam to w dzieciństwie, pamiętam. Cudowna rzecz. Tu jest banan, a tu chyba jakieś pseudociastko. Tak mi się przynajmniej wydaje. A więc tak, Brenda, bardzo dziękuję Ci za wysłanie mi tej paczki, ponieważ z pewnością rzeczy, które mi wysłałaś, mi się przydadzą i zrobię z nich jakiś użytek. Jeżeli ktoś również chciałby mi wysłać paczkę, no to zapraszam na mojego Instagrama, askalon official edit, ewentualnie może być mail, tutaj jest on podany. No i wtedy się zgadamy co do adresu i całej reszty. Ogólnie przed zakończeniem chcę jeszcze bardzo podziękować Moru, która również wysłała mi paczkę taką przyjacielską. I doszła mi ona wczoraj, ale jakby nie miałam za bardzo jak jej nagrać. Dostałam masę pięknych rysunków, jedzonko, żebym nie zeszła z głodu <laughs> oraz tą kotkę Fuzzy, ale bez futerka, na którą czaiłam się niczym hiena. Ogólnie jest w fazie przerabiania, więc jakby nie zwracajcie za bardzo na razie uwagi na jej wygląd, chociaż o to właśnie chodzi, no ale cicho. I no, bardzo, bardzo dziękuję. A jak na razie dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w następnych moich filmach i pa pa, do zobaczenia. Mua, bye!